Cześć, jestem Krzysiek i zapraszam Was na dzisiejsze nowinki. Poznajcie prawdziwe oblicze golfa, obie jego strony. Full Swing sezon drugi, premiera szóstego marca. Komedia z kurczakiem w roli głównej. Chicken Nugget, premiera piętnastego marca. Lepiej nie zadzierać z rodziną, czyli porachunki mafijne. Iron Reign, premiera również piętnastego marca. Skromnie, sportowo i wartościowo. Z tej produkcji można się wiele nauczyć. W Beautiful Game, premiera dwudziestego dziewiątego marca. Niby trzeci sezon, a nadal budzi emocje. Is It Cake? Sezon trzeci, premiera również dwudziestego dziewiątego marca. To są już wszystkie nowości, o których zamierzałem dzisiaj opowiedzieć. Spokojnej nocy życzę.